Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Dirt Rally dwa zero. Tym razem wybieramy się również na rozgrywkę swobodną, ale robić będziemy coś innego niż robiliśmy dotychczas. Nie będą to rajdy historyczne, które swoją drogą ostatnio nie wyszły nam najlepiej. Nie będą to też próby czasowe, które wychodziły nam całkiem w porządku. Będą to nowości, coś czego jeszcze nie robiliśmy, a będzie to właśnie tryb F I A World Rallycross Championship, w którym wybieramy swój faworyt, jeżeli chodzi o samochód, a następnie ścigamy się wraz z kierowcami obok przez asfaltowo, taką, można powiedzieć, piachowo, offroadową drogę. Ale zauważyłem również tutaj dodatkowy tryb nazwany niestandardowe i jest to tryb, w którym możemy stworzyć własne mistrzostwa lub dołączyć do istniejących. W związku z powyższym pytanie moje jest takie, czy może ktoś z was wie, może da się tutaj zrobić takie mistrzostwo, że grałbym na przykład z kimś właśnie w coś podobnego, co zaraz odpalimy. Jeśli tak, to znalazłbym kompana towarzysza. Dajcie znać, jeżeli wiecie dokładnie, jak ten tryb niestandardowy działa, ale my w tym odcinku zajmujemy się tym dokładnie tutaj rallycrossem. No i do wyboru spośród aut ja się zapoznałem, mamy kilka fajnych, ale najlepszy, który mi się chyba najbardziej podoba, to na pewno nie żaden Volkswagen z tych pierwszych czterech tutaj, a będzie to Subaru. Fajny samochód z napędem na cztery koła, moc sześćset jedynie koni, waga wszystkich bardzo zbliżona, bo tysiąc trzysta z małymi wyjątkami momentami tutaj na przykład, a ja wybieram Subaru w tej kolorystyce biało-niebiesko-szarej i tutaj sześć etapów. Sześć etapów, które mają w sobie jeszcze dodatkowo dodatkowe sześć wyścigów. Właściwie to cztery kwalifikacje, półfinał i finał. Kilometrowa trasa, okrążenia sześć, więc bardzo dużo, chociaż nie do końca z tego co widzę. Cztery okrążenia w pierwszych kwalifikacjach i po sześć okrążeń w finałach. Tym pierwszym etapem zajmiemy się w tym odcinku. Tutaj moje drugie pytanie teraz, jeżeli moglibyście powiedzieć, czy chcielibyście zobaczyć pozostałe, albo chociaż jeden z nich. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach, który. A tymczasem poziom trudności średni, kolizje i kasacja włączone. Hiszpania. Ciepła Hiszpania. Za chwilę tutaj na tym torze, który widzicie, odbędzie się wyścig. Miejmy nadzieję, że pójdzie nam dobrze, bo standardowo jak to w dyrcie będzie przed nami tutaj oczywiście kamerka, kierownica, ale rączki tym razem niezabezpieczone jakąś dodatkową, no, rękawicą, bo chciałbym w końcu poobmacywać moją kierownicę nową. Już pół roku chyba wystarczy. No może nie pełne pół roku. Kilka miesięcy wystarczy już. Czas podotykać. Pachnie wciąż nowością, a czas podotykać. <laughs> Witam na serwisie. Moje Subaru już czeka. Trasa, którą będziemy jechali, nie jest mi znana. Więc odpalę ją sobie teraz na treningu, bo widzę, że przysługują mi dwa treningi. Dlatego spróbuję, zobaczę, jak wygląda, jak się jeździ. Why not?
Wykorzystaj okrążenie z Jokerem do własnych celów. Należy wykonać je raz. Jeśli tego nie zrobisz, otrzymasz karę czasową.
Dobrze. Okej, to jest odcinek zapoznawczy. O Jezu, ale on ma krótkie biegi. To jest odcinek trasy zapoznawczy, więc sprawdzamy po prostu, jakie są zakręty, w jaki sposób się jedzie po tej trasie. A, okej, tu trzeba skręcić, prosto się jedzie. Dobra, to jest ten odcinek offroadowy. Tu będzie można pewno mocno bokiem jechać, z ręcznym. Aha, dobra. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jest jedna rzecz, którą chciałbym wam, drodzy widzowie, teraz przekazać. Zanim zacznie się ten wyścig prawdziwy. I tu jest jakiś joker, widzę. Jedziemy. No to wygląda, jakby to był jakiś taki dodatkowy skręt. Nie wiem, co nam to daje. Zgasł mi silnik. Od czasu naszej ostatniej rozgrywki, drodzy widzowie, Dirt Rally miało update. Update, który odczułem już podczas testów, czy wszystko działa dobrze z moją kierownicą, bo przed odcinkiem sprawdziłem sobie po prostu, czy na swobodnej rozgrywce, czy wszystko działa prawidłowo i słuchajcie, do gry, do Dirta został zaimplementowany trueforce. Technologia trueforce od teraz działa w tym Dircie i zauważyłem to bez wiedzy o tym, że został dodany, bo po prostu, jak to powiedzieć, zasiadłem za kierownicą i poczułem jakieś nowe wibracje, nowe fale wibracji. No i faktycznie, chwilę pomyślałem, grałem przecież w Assetto Corsa. Mówię, kurczę, poznaję to skądś, aż niemożliwe. No i faktycznie, drodzy widzowie, Dirt Rally dwa zero wspiera od teraz technologię trueforce. Jeździ się niewyobrażalnie lepiej. Chyba nie powinienem drugi raz. Już wiemy, o co chodzi chyba z tym Jokerem. Tu chyba jest po prostu wygodniejszy zakręt. Tu z prawej nic nie widać. Okej. Wracamy do strefy serwisowej. Czas okrążenia minuta dwadzieścia dwa. To jest absolutny test, więc nie jechałem tu specjalnie szybko. Nasze auto nie rozbiło się nigdzie, więc chyba nie będzie potrzeby naprawy go. Jechałem w miarę spokojnie. Czas serwisowy trzydzieści minut jest na całe chyba zawody. Aha, jestem w grupie wyścig B. A, rozumiem, dobra. No bo w końcu mamy kwalifikacje, finały, półfinały, czyli z, jakby z tych wszystkich ekip, a my jesteśmy w ekipie B, startujemy na czwartej pozycji jakby. Czwarta pozycja, El Mechowski. Ktoś nawet pisał, może kiedyś zobaczymy karierę właśnie, bo ktoś ostatnio pisał, kiedy kariera, może kariera.
Wróćmy dziś z dobrym wynikiem. Wszyscy trzymamy za ciebie kciuki.
O, dziękuję, miło mi bardzo. Dobra, no zobaczymy, no. Zobaczymy, no nie mam rękawiczek, więc może być mniej profesjonalnie. Stoją obok mnie. On ma strasznie krótkie biegi. Dobra, okej, zaczynamy. Teraz bardzo ważna rzecz jest taka. Każde uszkodzenia będą z nami potem do końca. Będą nas piętnować w dalszej części ręczny, w dalszej części wyścigu. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Jeny. O! Ale mikrofon też atakuje. Już się zaczyna. Jest akcja.
A, uderzam o mikrofon. Już! Nara! Ała! Co jest? Chyba jestem ostatni. Ktoś mnie uderzył. O, jednak nie byłem ostatni. Teraz jestem ostatni. <laughs> Dobra.
Tempo jest dobre, ale nie poprawiamy wyniku.
Niestety, ale strasznie nic nie było widać. Teraz też. Jezny. A, sprejują mnie.
Za samochodem przed nami. Musi znaleźć się w zasięgu ataku.
Nie korzystam jeszcze z Jokera, ale skorzystam na kolejnym okrążeniu. Trójka, czwórka bardzo krótka. Za krótka moim zdaniem. Idź tam, mikrofon, nara. Przeszkadzasz. Nie no, skręcaj!
Gdy wszyscy kierowcy zaliczą Jokera, zdaje się, że uplasujemy się na piątym miejscu.
Oj! Tutaj trzeba co drugi bieg zmieniać chyba. O kurczę, ale twarde. Dojechałem, ale wiecie co, masakra jest. Fak, fajnie się jedzie, on tak pięknie bokiem jedzie, ale jak masz rękę i spada ci mikrofon, jest masakra. No to ostatni, no to <laughs> trudno. No. Jestem o, aj, o idealnie minutę gorszy od najgorszego już kierowcy. Życie, no Jezu, ja się z tym oczywiście zgadzam, trudno. Mam nadzieję, że już y, następny odcinek będzie ostatnim, kiedy będę musiał męczyć się z tym statywem, bo już niedługo, niedługo będzie nowy mikrofon i statyw. Dobra, kontynuujemy, zobaczymy, co nam gra pozwoli, czy możemy się ścigać dalej, czy nie. Kwalifikacja druga, coś do naprawy, jak jest chłodnica, turbo, turbo?
Lekkie uszkodzenia. Skrzynia biegów, silnik, karoseria to tam kit. Geometrię zrobimy, to pięć minut niech ustawią. I skrzynia biegów damy radę, nie trzeba. Karoseria bez znaczenia. Naprawiamy, osiem minut zajmie naprawa, trzydzieści mamy. Udało nam się dostać jakimś cudem do kwalifikacji zresztą. Być może ostatni <laughs> raz już nas puścili. Ale co ważne, ja postaram się ten wyścig spróbować przejechać bez mikrofonu, oddalając go, bo no już sami wiecie, co się dzieje, więc ja spróbuję się skupić, ale jeszcze jest jedna wada, ten ręczny, który mam na R trzy klawiszu wkurza. Dobra, czas startować. Nie, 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 co mnie? O Jezu! Nie! Co oni robią? Kurde! Nie zgadzam się z tym! Kurde! Startuj ponownie. Z drogi! No co jest? I no i zadymili, no oczywiście. No standardowo. Dobra. Druga, trze- trzecia próba. Super jest być tak wykolegowanym od samego początku. To bardzo przyjemne jest uczucie. W całe życie takie jest. U mnie przynajmniej. Nie, szybciej. <laughs>
Coś
Ty kurde draniu.
Uważaj na niezgonione samochody.
Ludzie tu są. <laughs>
Wykorzystaj tę wolną przestrzeń, żeby naciskaj na samochód przed nami.
No macie, macie niezłe dźwięki, bo mikrofon jest zaraz przy, <laughs> zaraz przy lewarku jest. Poprawiłem go sobie, bo całkiem idzie teraz lepiej, jak już go wywaliłem gdzieś na bok. Ale jak już zacznie atakować znowu, to pewno skończy się dobroć. O, teraz już zaczyna. No ale dobra, no chyba jestem drugi albo trzeci, nie, bo nie mam odpalone pozycji.
Gdy wszyscy kierowcy zaliczą jokerę, tajemniczo ukazujemy się.
Oddalam mikrofon.
Nie przestawaj, oddalasz się od auta przed nami.
<laughs> Przetestujemy to. A! Dzięki! No, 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 no! Ty draniu jeden! Nie, coś już jest nie tak z autem.
Jeśli uda ci się nadrobić trzy sekundy, powinniśmy dostać pierwszą pozycję. Dajesz, dajesz, dajesz!
No. To jest chyba jedyna gra, w której jestem na tyle wkurzony, że odechciewa mi się grać. A, dajcie spokój. Ja rezygnuję. Jak cię nie, jak cię nie będą tłukli naokoło, to, to, <laughs> no dobra, no, to mikrofon będzie ci spadał na, na głowę, kurde, i wkurzał cię na maksa. Ale start nie był wcale zły, zobaczcie, no tutaj pięknie pojechałem tak bokiem, zrobiłem to tak, no, no cóż, wjechałem w kogoś. Fajne są te wyścigi, porobiłbym ich więcej, ale nie z botami, to bez sensu to jest. Jeżeli to jest poziom średni, znaczy w ogóle chamskość tych pojazdów jest tak obrzydliwie, beznadziejnie wkurzająca, że, że no... <laughs> Haha! Opuściliśmy, następny będzie drugi. Zobaczymy w kolejnym odcinku. Na razie.